Witajcie kochani, z racji, że się kończy dwa tysiące dziewiętnasty rok, chciałam przedstawić moje pomysły na zestawy lego Star Wars. Zacznijmy oczywiście od zestawów z pierwszego epizodu. Zestaw numer jeden to, to porwanie wicekróla. Byłby, byłby fragment sali tronowej na Naboo, figurki Padme, kapitana Panaki, kilku droidów bojowych i właśnie wicekróla Nute Gunraya. Moim zdaniem to bardzo dobry pomysł. Zestawem numer dwa byłaby ucieczka z Tatooine. Byłby statek królowej Amidali, Darth Maul, mały Anakin Skywalker, Obi-Wan, Qui-Gon Jinn. Też bardzo fajna opcja. Opcja numer trzy, znaczy zestaw numer trzy to ucieczka z Naboo, czyli też statek królowej Amidali, sama królowa, rycerze Jedi i kapitan Panaka. Piszcie, co o tym sądzicie. Przechodzimy do zestawu z epizodu drugiego. Pierwszy pomysł to, to pościg na Coruscant. Był kiedyś taki zestaw, ale bardzo, bardzo dawno. Gdzie byłby Obi-Wan, Anakin i ta babka, którą ścigali. Pomysł numer dwa to bitwa o, o Geonosis. Byłyby tam klony, droidy, Padme, Anakin, Obi-Wan oraz hrabia Dooku. I tam byłby fragment areny. A w tym pierwszym pomyśle byłby po prostu, byłyby po prostu dwa ścigacze. I to na tyle z epizodu drugiego. Przejdźmy do pomysłów z epizodu trzeciego. Pomysł numer jeden to ratowanie kanclerza Palpatina, gdzie byłaby ta sala, gdzie był więziony Palpatine. To znaczy niby więziony, kto oglądał, ten wie. Byłby sam Palpatine, hrabia Dooku, Obi-Wan i Anakin Skywalker. Nie było jeszcze chyba takiego zestawu, więc to byłby całkiem niezły pomysł. Pomysł numer dwa to aresztowanie Palpatina. Był już taki zestaw, ale jakiś czas temu i przydałoby się odświeżenie. Byłoby biuro kanclerza, kanclerz Palpatine, Mace Windu i pozostali rycerze Jedi, co tam poszli, oraz Anakin Skywalker. Wszyscy pamiętamy z filmu, jaka sytuacja się tam wydarzyła, niestety. Pomysłem numer trzy to byłby rozkaz sześćdziesiąt sześć, gdzie byłyby klony, rycerze Jedi oraz różne miejsca, ewentualnie świątynia Jedi, gdzie Anakin zabił młodzików oraz innych, co tam byli.
Kolejny pomysł to, to przybycie na Mustafar, gdzie byłaby Padme, Obi-Wan i Anakin. To byłoby ta sytuacja przed walką jeszcze, bo brakuje figurek Padme. Obecnie z tych najnowszych mamy tylko taką z pierwszego epizodu, a szkoda. Ta to chyba najrzadsza postać, jeśli chodzi o przedstawienie figurkowe. I to wszystko z trzeciego epizodu. Przechodzimy do pomysłów z epizodu czwartego. Pomysł numer jeden to ta sytuacja w zgniatarce ze śmieciami, gdzie byłaby właśnie ta zgniatarka, Leia, Han i Luke. Oczywiście walka Vadera z Obi-Wanem. I ostatni już pomysł to Sokół Millennium, bo dawno już nie było takiej klasycznej wersji Sokoła Millennium. Osta- ostatnio to z epizodu dziewiątego, ale to już z innymi postaciami, a przydałaby się w najnowszych zestawach taka klasyczna wersja tego statku. Oraz ost- już ostatni na pewno pomysł to X-Wing pilotowany przez Luke'a Skywalkera. Gdzie byłby właśnie X-Wing i Luke Skywalker w stroju pilota. I to wszystko z epizodu czwartego. Teraz przechodzimy do zestawów z Imperium kontratakuje. Byłaby bitwa na Hoth, to pierwszy pomysł. Drugi pomysł to walka w mieście w chmurach z Vaderem i Luke'em Skywalkerem. Byłby fragment tego mostu. I to chyba wszystko. Teraz przejdźmy do pomysłów z epizodu siódmego. Pierwszy zestaw to ucieczka Poe i Finna myśliwcem T I. I tam byłby ten myśliwiec T I oraz Poe i Finn. Pomysł numer dwa, dwa to rozmowa Kylo i Rey, gdzie Rey była w niewoli. I to już wszystko. Teraz przechodzimy do zestawów z epizodu ósmego. Pomysł numer jeden to spotkanie Luke'a Skywalkera i Rey. Chociaż był zestaw z X-Wingiem, ale, ale byłby inny budynek, albo nawet dwa budynki. I jeszcze kilka porgów i te jakby strażniczki. Pomysł numer dwa to ta scena w, w kasynie. I tam byłoby to kasyno, paru gości oraz Finn i Rose. Pomysł numer trzy. Trzy to bitwa o Crait. Był już taki zestaw, ale, ale w trochę innym stylu bym go zrobiła, gdzie byłaby Rey Poe, Finn i kilku żołnierzy. Że, to znaczy nie tyle scena bitwy o Crait, tylko tej ucieczki przez korytarze. I to wszystko z epizodu ósmego. Teraz przechodzimy do epizodu dziewiątego, więc jak ktoś nie oglądał, to ostrzegam przed spoilerami. Jeśli nie oglądaliście, to lepiej wyłączcie w tej chwili. A jeśli oglądaliście albo nie boicie się spoilerów, to zapraszam. Pomysł numer jeden to zniszczenie transportowca przez Rey, gdy przestała nad sobą panować. Kojarzycie tę scenę, gdzie użyła błyskawic mocy. Pomysł numer dwa to ostateczna bitwa z Imperatorem, gdzie byłby Ben Solo, byłaby Rey i byłby oczywiście Imperator. Oraz to byłoby w tej sali tronowej. Moim zdaniem to zestaw, którego bardzo brakuje póki co. A nie mogli go na razie zrobić, bo to byłby był za duży spoiler. Kolejny pomysł to, to walka Rey z jej mroczną wersją, czyli z Imperatorową. I to byłby taki mały zestawik. Kolejny pomysł to walka Kylo i Rey na Gwieździe Śmierci. Też byłby niewielki. I ostatnim pomysłem to właśnie ta scena końcowa, gdzie Rey odpala ten miecz świetlny, no i jest przy domach Larsów i przedstawia się jako Rey Skywalker, chociaż to trochę bez sensu. A jakie są wasze pomysły na zestawy z poszczególnych epizodów? Piszcie! Pa, pa!